Miejska Biblioteka Publiczna w Lubinie podliczyła, ile książek wypożyczyli mieszkańcy miasta w ubiegłym roku. Lubinianie nadal wybierają literaturę w tradycyjnej formie.
sześć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt pięć zarejestrowanych nowych czytelników, sto siedemdziesiąt sześć wypożyczeń książek, pięć tysięcy wypożyczeń zbiorów specjalnych i ponad siedemdziesiąt sześć tysięcy różnych odwiedzin. Więc to naprawdę jest dużo. Nie liczymy tu oczywiście również osób, które pobrały kody.
Kody do aplikacji Legimi zostały pobrane przez rekordową liczbę czytelników. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku pobrano ich ponad osiemset, a w ubiegłym roku z tej oferty biblioteki skorzystały tysiąc sto sześćdziesiąt cztery osoby.
U kobiet jak zwykle literatura polska, kobieca, zagraniczna, taki troszkę lżejszy kryminał. Mężczyźni to oczywiście literatura faktu, biografie, też pewne wątki dotyczące drugiej wojny światowej, mocniejszy kryminał, thriller. Młodzież to przede wszystkim lektury, ale jak uda się coś przy okazji jeszcze, jak to się mówi, wsadzić do tego ich koszyka, to jest to fantastyka, a dzieci oczywiście opowiadania, bajki i bajeczki.
W ubiegłym roku do biblioteki udało się też kupić ponad cztery tysiące nowych pozycji.